Ukochana istoto planety Ziemia, mam ważne wiadomości do przekazania. Każdy człowiek na tej planecie jest na progu czegoś ogromnego. Nagłe przebudzenie miłości, fala miłości, jakiej nigdy wcześniej nie czułeś. Rozpocznie nową erę pokoju, miłości, radości, wolności i harmonii na tej planecie. Ten świt nowej ery był przepowiadany przez wiele starożytnych cywilizacji i grup duchowych. I teraz nadszedł w końcu czas. Skąd wiem? Ponieważ sama doświadczyłem tego przebudzenia miłości. Podczas tego niesamowitego doświadczenia otrzymałem instrukcję, jak pomóc wzbudzić tę miłość w tobie. Niesamowity płomień miłości teraz płonie we mnie i otrzymałem zaszczyt i obowiązek zapalenia świecy miłości w twoim sercu. I gdy twoje serce stanie się rozświetlone miłością, zaczniesz rozświetlać serca innych. Ten proces będzie trwał, dopóki miłość nie rozprzestrzeni się po całej tej kuli ziemskiej. To nie przypadek, że to wideo dotarło do ciebie. W życiu nie ma przypadków. Miłość teraz wzywa cię do domu. Nadszedł wreszcie czas. Aby rozpocząć swoje przebudzenie miłości, odwiedź www.lovehaswon.co.uk. Dziękuję ci, drogi.